Witam, jestem Vincenzo i zapraszam na kolejny odcinek Tajemnic Kwadratowego Świata. Otóż w tym odcinku wybierzemy się w podróż. Tak, w podróż w poszukiwaniu surowców. Nie będziemy chodzić po jaskiniach, chyba że będą wyjątkowo ponętne. Tylko będziemy szukać jakiejś gliny, piasku. Nie mam pojęcia, gdzie może być. I różnych takich rzeczy. Okej, było lekkie cięcie, ale jestem. Dobra, tak więc no, zacznijmy naszą przygodę. Hops! Jest jakaś wełna? Nie, przespałem noc. Okej. Dobra. To co najpierw? Przede wszystkim piasek. Piasek jest nam potrzebny, by żyć. Niewiele go w zasadzie potrzebuję, ale lepiej za dużo niż za mało. Świnia się kąpie. To znaczy kąpała się. Ale no cóż, zwierzęta tak mają, że raz stoją i nic im nie jest, a już za chwilę niekoniecznie są żywe. O, siema. Pójdę stąd. Dobra, poszukajmy czegoś. Ha, ha. Okej. Tam mam wodospadzik. Dużo, dużo węgla, ale węgiel nam na razie niepotrzebny. Świnia. Dobra, tak naprawdę to głównie szukamy gliny. Glina to taki surowiec, aby dla ludzi, którzy są ciekawi niektórych rzeczy. O. Nasionka pozbieramy jeszcze. Mamy tu ogólnie takie ładne... Wow, akweny. Chwila. Potrzebujemy drwa. I zaraz coś sobie zbudujemy. Okej. Hops. Tutaj craft box. I chwila, jak to szło? Chyba tak. Raz, dwa. Okej. Bierzemy na plecy.
Załadujemy jeszcze wody. I ruszamy. Okej. A, nie! Łódeczko. Okej, dobra. Wow. Dobra, spoko. To... O, trzcina. I dynie. Okej. To już <laughs> część mamy. Zawsze miło. Hops. A, nie. <laughs> Co to ma być? Może jakieś kałamarnice będą? Nie, nie ma. Kicha. Nie ma. Ale, dobra. Po dynie. Jak wszyscy wiemy, dynie rosną grupami po 14 w lasach. Tak. Wszyscy to w końcu wiedzą, ponieważ jest tak jak prawie, że w normalnym życiu. Hops. Punch, punch. No, może... O, okej. Bardzo miła skałka, przyznam, przyznam. A właściwie zobaczmy, co to jest. Ten taki słup. To chyba te szczyty, co kiedyś mieliśmy. Krowa. Była kiedyś krową. Dobra. Zabawne. Glina jest trudna do znalezienia. Tak więc trochę raczej się naszukamy. Ale co nam tam? Hops, hops. Trochę piasku przy okazji. Kwiatków. Jest! O! Tada! I mamy glinę. Tak wygląda glina. W zasadzie nie wiem, czemu ona nie jest brązowa, ale no okej. Tak pomyślił Notch. Tak ma być. Jak tu była glina, to możliwe, że gdzieś w pobliżu jest jeszcze jedna glina. Tam mamy jakieś jasne punkty, ale to pewnie piasek. Ten zdradziecki coś. Zaraz się przekonamy właściwie. To jest piasek, tak. A więc to nie jest glina. Dobra. Krowy.
Cześć. Nie mają zbyt inteligentnego wyrazu twarzy, ale nie wymagajmy zbyt wiele od krów. Trochę piasku jeszcze. Ale akwenik. Tak. Powinienem coś mówić. Dobrze. O, żelazo. Otóż przede wszystkim będziemy wkrótce, udamy się po obsydian, tylko wcześniej muszę znaleźć jakieś diamenty, a z tym będzie ciężko, bo coś ich niekoniecznie widuję. Chociaż jeszcze nie zeszliśmy tak nisko, aby znajdywać je. Ale bądźmy dobrej myśli. Może się uda. A może tamto to coś to glina. Dobra. Aby oszczędzić nam czasu, utnę tu miejsce i będę jak przepłynę na drugi brzeg. Okej, tak, to była glina. Tak więc mamy trochę więcej. Ale jednak nie będziemy się aż tak bardzo oddalać, ponieważ jakoś trzeba znaleźć drogę powrotną. A więc do łódeczki i w drogę. Płyń! O proszę. Jeszcze tam trzcinę zbierzemy przy okazji. Ból, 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 ból. A, i kaktusy jeszcze. Tak, właśnie. Zbierzemy trochę kaktusów. Dobry kaktus nie jest zły. Kaktus się przyda. A, głupia łódka. Co? No nie. Ups. Ciemno się robi. Tak więc mam jakieś kości? Może? Nie, nie mam. Dobra, psy. Musicie poczekać. Dobra. Zbierzemy kaktusy i gdzieś się schronimy na noc. Fajnie wygląda ogólnie ta mapa, taka bardzo efektowna. Hops. O, kaktusy mają kwiatki.
Kaktus. Okej, dobra. To ja się gdzieś schowam. A w zasadzie, po co się chować? To będzie przygoda dopiero. Idźmy przez noc. 9 kaktusów. Może jakoś wystarczy. Tak, tam jest wschód, tudzież zachód. Tam jest wschód, tam jest zachód, czyli tam jest nasza baza. O! Nie! Już? Cholera. Come on, come on. O, i creeper. Dobra. Chodź tu. No, cwaniaczku. Au. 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 A masz. Może zdobędę trochę prochu. Nie, nie! Ops, nie zdobędę. No, prawie wyszło. Łódka. I na plecy. I ruszajmy. Trochę jestem zdenerwowany. Zawsze się bałem nocy. No, płyń! Okej, uff. Dobrze, może nie będzie tak źle. Ciemno. Jestem ciekawy, jak to wyjdzie na filmie w końcu. Czy cokolwiek będziecie widzieć? A! Kąpiący się creeper! Gdzie tu było wyjście? 3 creepery! O, proszę. Nie no, całkiem w porządku. Będzie na czym zbierać proch strzelniczy. A, to są te, czyli musimy się tam udać. Nie jestem do tego przekonany, ale wygląda na to, że będziemy musieli zejść. Hops, szyneczka. Wiecie co? Ja chyba przeczekam jednak tą noc. To nie jest na moje nerwy. Czyli zrobię sobie wspaniałą bazę i czekamy. Tak więc zrobię cięcie, zobaczę, jak tam z czasem i wrócę, gdy będzie już dzień. Tada! Okej, już jest dzień, możemy ruszać. Łódka tu zostanie. Miejmy nadzieję, że znajdę się w tym dziwnym świecie. Tak, właśnie. O! Kości. Może czas jakiegoś psa okiełznać.
Ładne miejsce. Tak, a więc co w następnym odcinku będziemy robić? Otóż ja powiększyłem trochę kopalnię wczoraj, ponieważ wczoraj odcinku nie było, bo pracowałem nad tym. I zobaczę, ogólnie postaram się wydobyć jakieś diamenty, ale z pewnością jeżeli je znajdę, to z pewnością to nagram. Tak więc nic nie ucierpi. Dawaj wełnę. Okej. O proszę, jesteśmy. Tada! Cóż, nie była to jakaś niesamowita przygoda, ale mamy trochę gliny i trochę piasku, trochę kaktusów. Tak więc wszyscy powinni być szczęśliwi. Okej. Tak więc no to byłoby na tyle w dzisiejszym odcinku. Postaram się coś zrobić ciekawszego w następnym, ale no zobaczę, jak to będzie mi się układać. No, świnie. I lag. Okej. Tak więc pozdrawiam was wszystkich i do zobaczenia w następnym odcinku. Bywajcie. Cześć.